Odnawialne źródła energii.
Ochrona środowiska.
Nowe technologie.
Zmiany klimatu.
Zapraszamy na podcast Rozeznanie.
I kolejny przegląd top artykułów pełen ciekawostek i najświeższych wiadomości o energetyce i ekologii z kraju i ze świata trafia prosto do Was. W tym odcinku razem z redaktorką Klaudią Figiel poruszymy tematy takie jak handel rosyjskim drewnem w Europie, cenzurze globalnego ocieplenia przez Trumpa oraz zmniejszeniu populacji bociana w Polsce i długożytności samochodów elektrycznych. Opowiemy także o szybkim wzroście wód na terenach zamkniętej kopalni Olkusz-Pomorzany, bezobsługowych reaktorach z Kanady, a na koniec o tym, jak w ekologiczny sposób zagospodarować przestrzeń biurową, kiedy większość pracowników pracuje zdalnie. Mimo nałożonych sankcji gospodarczych na Rosję po jej inwazji na Ukrainę, rosyjskie drewno wciąż trafia na rynki europejskie, co ujawniło śledztwo organizacji Earthsight. Szacuje się, że nawet pięćset tysięcy metrów sześciennych drewna z Rosji nadal jest sprzedawane na terenie Unii Europejskiej mimo oficjalnego zakazu. Firmy zajmujące się handlem drewnem omijają sankcje, wykorzystując kraje trzecie takie jak Kazachstan, Turcja czy Chiny, które pośredniczą w sprzedaży, ukrywając rzeczywiste pochodzenie surowca. Nielegalne drewno trafia do produkcji mebli, papieru i innych wyrobów drewnianych, które następnie są sprzedawane konsumentom w Europie, często bez ich świadomości. Dochodzenie wykazało, że niektóre europejskie firmy aktywnie uczestniczą w tym procederze, celowo ukrywając źródło pochodzenia drewna. Organizacja Earthsight apeluje o zaostrzenie kontroli, większą przejrzystość łańcuchów dostaw oraz o egzekwowanie sankcji w celu zatrzymania tego nielegalnego procederu.
Z jednego światowego mocarstwa do drugiego, a mowa o U S A. Po ponownym objęciu urzędu prezydenta U S A w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Donald Trump zainicjował szereg działań mających na celu zmianę polityki klimatycznej kraju. Jednym z kluczowych posunięć było usunięcie ze stron internetowych Departamentu Rolnictwa oraz innych agencji rządowych wszelkich informacji dotyczących globalnego ocieplenia i zmian klimatu. W wielu przypadkach strony te przestały być dostępne lub zastąpiono je komunikatami o błędach. Działania te były częścią szerszej strategii administracji Trumpa, która dążyła do deregulacji sektora energetycznego i zwiększania wykorzystania paliw kopalnych, w szczególności węgla. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych kroków było również wycofanie U S A z porozumienia paryskiego, co osłabiło globalne wyniki na rzecz walki ze zmianami klimatycznymi. Krytycy zarzucali Trumpowi celowe dezinformowanie społeczeństwa i próbę ukrywania naukowych dowodów na kryzys klimatyczny. Z kolei zwolennicy byłego prezydenta argumentowali, że jego polityka miała na celu ochronę miejsc pracy w przemyśle wydobywczym i energetycznym.
W U S A znikają informacje o globalnym ociepleniu, w Polsce natomiast znikają bociany. W ciągu ostatnich ośmiu lat liczba bocianów białych w Polsce zmniejszyła się o dziesięć procent, co oznacza utratę około czterech tysięcy par lęgowych. Zjawisko to zostało odnotowane na podstawie badań ornitologicznych i stanowi poważne ostrzeżenie dotyczące stanu środowiska naturalnego. Jednym z głównych powodów spadku populacji bocianów jest intensyfikacja rolnictwa, która prowadzi do degradacji naturalnych siedlisk tych ptaków. Osuszanie terenów podmokłych, stosowanie chemicznych środków ochrony roślin oraz zmniejszająca się liczba łąk i pastwisk ograniczają dostępność pokarmu dla bocianów. Dodatkowo zmiany klimatyczne, w tym długotrwałe susze, wpływają na warunki bytowe tych ptaków, co utrudnia im przystępowanie do lęgów. Największe spadki populacji odnotowano w województwie kujawsko-pomorskim, gdzie liczba bocianów zmniejszyła się o dwadzieścia procent. Eksperci podkreślają, że konieczne są działania ochronne, takie jak odbudowa terenów podmokłych oraz ograniczenie chemizacji rolnictwa, aby zahamować dalszy spadek liczebności tych charakterystycznych dla polskiego krajobrazu ptaków.
Ale spokojnie, nie przedstawiamy Wam tylko tych złych wieści, a dobre są takie, że auta elektryczne wcale nie są takie złe. Nowe badania podważają popularne mity dotyczące samochodów elektrycznych. Analiza danych z lat dwa tysiące piątym do dwa tysiące dwudziestego drugiego wykazała, że średnia żywotność samochodów elektrycznych wynosi osiemnaście przecinek cztery lata, co jest porównywalne do średniego okresu eksploatacji samochodów spalinowych, które wynosi osiemnaście przecinek siedem lat. Wyniki badań obalają często powtarzany argument, że samochody elektryczne zużywają się szybciej niż ich spalinowe odpowiedniki. W rzeczywistości ich układy napędowe są mniej skomplikowane i bardziej niezawodne, ponieważ nie wymagają oleju silnikowego ani bardziej skomplikowanych mechanizmów spalania. Analiza obejmowała również markę Tesla, której modele wykazują się wyjątkową trwałością. Niektóre osiągają przebiegi nawet do dwustu tysięcy kilometrów bez większych awarii. W badaniu podkreślono również, że eksploatacja samochodów elektrycznych jest tańsza w dłuższym okresie, dzięki niższym kosztom serwisowania i energii elektrycznej w porównaniu do paliw płynnych. To kolejny argument przemawiający za przyszłością elektromobilności i stopniowym odchodzeniem od pojazdów spalinowych.
A teraz temat, który ostatnio powoduje niezłe zamieszanie, bowiem nie jest wiadome, czy jest pozytywny, czy negatywny. A mowa tu o tak zwanym Pojezierzu Olkuskim. Zamknięcie kopalni cynku i ołowiu Olkusz-Pomorzany doprowadziło do poważnych konsekwencji środowiskowych. Po wyłączeniu systemów odpompowujących wodę z wyrobisk górniczych, poziom wód gruntowych zaczął się gwałtownie podnosić, powodując powstawanie zapadlisk. Eksperci alarmują, że ten proces postępuje szybciej niż przewidywano i może prowadzić do dalszej degradacji terenu oraz skażenia wód gruntowych metalami ciężkimi. W regionie odnotowano już pierwsze przypadki osuwisk, a Lokalna społeczność obawia się długofalowych skutków środowiskowych. Kopalnia funkcjonowała przez wiele lat i była jednym z kluczowych miejsc wydobycia cynku i ołowiu w Polsce. Obecnie trwają badania nad tym, jak ograniczyć negatywne skutki zamknięcia obiektu oraz minimalizować ryzyko dalszej degradacji środowiska. Kto wie, może nie taka degradacja środowiska, może za niedługo zamiast na Mazury wybierać się będziemy na Pojezierze Olkuskie.
Kolejne zmiany, tym razem nie środowiskowe, a energetyczne i to w Kanadzie. Kanadyjskie laboratoria badawcze we współpracy z A E C L opracowują nowoczesne reaktory jądrowe, które mają umożliwić bezobsługową pracę przez piętnaście lat. Nowe technologie obejmują przede wszystkim projekt Slowpoke oraz koncepcję Nuclear Battery, czyli kompaktowych jednostek jądrowych zdolnych do długotrwałej, bezpiecznej pracy. Nowatorskie podejście ma na celu zwiększenie efektywności i bezpieczeństwa energetyki jądrowej, eliminując potrzebę częstej obsługi oraz minimalizując ryzyko awarii. Tego typu reaktory mogą znaleźć zastosowanie w małych miastach, instalacjach przemysłowych oraz w sektorze medycznym do produkcji izotopów.
A na koniec o tym, jak zagospodarować przestrzeń biurową, kiedy pracownicy poszli na zdalne. W odpowiedzi na rosnącą liczbę nieużywanych przestrzeni biurowych w wielu miastach zaczynają pojawiać się wewnętrzne farmy miejskie. I nie chodzi o farmy fotowoltaiczne czy wiatrowe. Przykładem jest projekt w Calgary, gdzie w opuszczonym biurowcu urządzono szklarnie produkujące żywność na potrzeby lokalnej społeczności. Takie rozwiązania przyczyniają się do redukcji marnowania przestrzeni oraz wspierają zrównoważone rolnictwo miejskie. W przyszłości podobne koncepcje mogą stać się bardziej powszechne, dostosowując miasta do nowych wyzwań gospodarczych i ekologicznych. I tym ciekawym akcentem kończymy kolejny zielony briefing portalu świat O Z E kropka P L. Zapraszamy do śledzenia nas w innych mediach, aby być na bieżąco w ekologii i energetyce. Z tej strony Michał Rymek.
I Klaudia Figiel.
Do usłyszenia.